Ile kosztuje projekt wnętrza i dlaczego tak wielu projektantów wnętrz nie ma jawnego cennika? Od piętnastu lat zajmuję się projektowaniem wnętrz i od początku stawiam na jawność, dlatego nie rozumiem, dlaczego inni się z tym kryją. Więc dziś powiem Ci, jak ja wyceniam projekty wnętrz. U mnie każdy inwestor płaci za projekt wnętrza tyle samo. Niezależnie od budżetu, jakim dysponuje na wnętrze, wybranego stylu, preferencji, potrzeb, czy jest singlem, czy ma całą rodzinę, czy woli to, czy tamto. Wierzę, że rolą projektanta wnętrz jest pomoc w stworzeniu idealnej przestrzeni do życia. Dlatego zawsze z taką samą energią i otwartością podchodzę do ludzi, którym pomagam. To właśnie dlatego mój cennik jest prosty i jawny. W zależności od wybranego zakresu prac masz konkretną cenę, którą wystarczy pomnożyć przez metraż przestrzeni, którą chcesz ze mną zaprojektować. Proste i przejrzyste zasady są kluczem do budowania wspólnego zaufania, a pełną ofertę wraz z cennikiem oraz ostatnimi wolnymi terminami, bo te również są jawne, znajdziesz na mojej stronie internetowej. Link do tej strony jest w bio mojego profilu.